Ale mi klatki spadają, ojej, jak frapsy ma włączone. Się nie mogę doczekać drugiego miasta. Oj, to miasto będzie mocne. Kolejna kradzież kieszonkowa. No, bardzo nieciekawe to jest patent. Na szczęście w dwójce to się zmienia.
Złodzieju! Jesteś śmieciem! Tylko dzisiaj obniżam ceny wszystkiego! Chodźcie, chodźcie!
Coś trzeba zrobić. To tylko kwestia czasu, zanim odkryje to ktoś inny.
Powiedz mu więc, bezpieczeństwo suku leży w jego interesie!
Nie spotka się ze mną. Jest zbyt zajęty jakimiś nowymi sprawami.
A strażnicy?
Już próbowałem. Bez jego rozkazu nie kiwnął palcem w bucie.
Co zatem zrobisz?
Pójdę do Abulnukuda.
Króla kupców? Ha! Nie przyjmie cię!
Nie musi. Napisałem do niego list, w którym wyjaśniłem problem. Może przeczytać i zdecydować.
Okej, jak dowiedzieliśmy się również z tejże konwersacji, Tamir trzęsie tą dzielnicą czy miastem nawet całym. Dawaj list.
Boli! Przestań, proszę!
Okej.
Śmiesz kraść w mojej
Oj, nie ten przycisk. Znaleźliśmy mapę suku. Pogląd znacznika. Szczerze mówiąc, ta informacja zbytnio mi się nie przyda.
Zapłacisz za to życiem!
Czy nikt mi nie pomoże?
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Co ja złego zrobiłam? Szybko, on kogoś zabił!
Złodziej kogoś zabił, widziałem to!
Chodźcie się bić. Pobiję was.
Nie dasz rady mi uciec!
Wow. Ten mi trochę grzmotnął z miecza.
Może nie zauważyłeś, ale już przegrałeś.
Ty jeszcze mnie nie znasz, chłopie. Poradziłem sobie z cieniami, to z wami mam, nie mam sobie poradzić? O, strażnik jeszcze przyszedł kolejny. Zobaczyć nasze spektakularne cięcia. Oj, kolejne jeszcze. Mam nadzieję, że tak samo szybko będą przychodzić kolejni widzowie do mojego kanału.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Miasto słyszę o twoim poświęceniu. Tak, tak, kobieto, już ten tekst słyszałem pięćdziesiąt razy.
Mój Boże, co tu się stało?
Jak teraz sprawdzę czas nagrywania.
Witaj, przyjacielu!
Okej, to jeszcze spoko.
Jeśli potrzebujesz pomocy,
Mam nadzieję, że zdążę w tej sesji grzmotnąć Tamira.
wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Moje sesje są naprawdę krótkie, bo moje miejsce na dysku nie jest jakoś...
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
O Jezu. Dobra, inaczej. Nie mam zbytnio dużo miejsca na dysku i muszę naprawdę krótko nagrywać.
Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem. Umrzeć
By mi się gra nie wysypała do pulpitu
za to, co wierzymy.
i na tym pulpicie nie wywalił się komunikat. Nie ma miejsca na dysku. Oczywiście komunikat pochodziłby od Frapsa.
Szejtan kryje się wszędzie, obserwując i czekając na gotów nas kusić.
Ciekawe, co nam się teraz odkryje. Jakie misje, czy
Stańcie przeciwko naszym wrogom.
wyniki śledztwa. Oczywiście nic. Ocalenie mieszkańca, tak.
Sposób. Coś ci się podoba?
To jest trochę pozbawione realizmu to skakanie w siano.
Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych.
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę.
Oj, grzmotno mnie. Nie zdążyłem miecza wyjąć.
Nazywają to
O!
Całe szczęście, że się zjawiłeś.
Ale mu przypierdolił.
Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Przypierdolił mu jak zawodnik baseballa.
Pożoga wojny trawi nasz
Co tu mamy po raz kolejny? Kolejny punkt.
kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Ten głupiec chyba postradał zmysły.
Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem.
Nie, nie pozbawiłem zmysłów.
Umrzeć w służbie Boga.
Wow, ale bug.
Co wierzymy, nie ma większej chwały.
No, trzeba wybaczyć tej grze to, ponieważ ilość bugów w tej grze jest naprawdę niska. Aj, aj, aj. Oczywiście po raz kolejny zbociłem.
Nie ma chyba powodów do takiego zachowania.
Się kompromituję teraz naprawdę, ponieważ Assassin jest grą łatwą, a ja ją tak kaleczę, niczym klocuch. W taki sposób kompromituję grę w sposób kom ta, w sp kurde, w sposób komentujący i grający, o Jezu. Wybaczcie mi mój język. Jestem totalnym
Nie ma!
Jestem totalnym przedszkolakiem, jeśli chodzi o rozmowy. Takie teksty z jąkaniem się są wypowiadane przeze mnie, gdy rozmawiam z dziewczynami. O tak. Ciekawy widok. Skaczemy w sianko i idziemy od razu do informatora, który jest tuż nieopodal.
Altairze, potrzebuję pomocy. Zabrałem coś jednemu z ludzi Tamira i teraz mnie ścigają. Proszę, odprowadź mnie w bezpieczne miejsce, a podzielę się z tobą.
Spoczko. Pomogę ci chętnie, przyjacielu. Mhm. Taka piękna dziewczyna, którą widziałem wczoraj w szkole. Ale tu gwarnie. Chyba mam ustawione w opcjach, że mają być małe tłumy.
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej! Mam wszystko, czego można potrzebować!
Oj, te baby z dzbanami też. Muszę trzymać shift cały czas, żeby te bab...
Czy interesują cię może moje towary?
babsztyle nie opuściły tych dzbanów.
Śmierć niewiernemu! Tak, chodź, chodź! Pokażę ci wszystko, co mam.
Nie bij mnie, nie bij przyjaciela mojego. Bez, bezbronnego bijecie. Oj! Dwa H P mi zostało. Coraz więcej ludzi się tu zbiera. Wow! Prawie bym zginął. Jestem na granicy desynchronizacji. I wtedy misję od nowa trzeba będzie przejść. Szybko, zanim przyjdzie więcej straży. O, już tam idą, o cholera. Czy...
Pokaż się!
Będziemy teraz, że tak powiem, improwizować. Idź szybciej, koleś, idź. Oj, nawet nie zauważyłem znacznika, że straż mnie bacznie teraz obserwuje.
Jesteśmy już bezpieczni. Dalej dam już sobie radę.
Okej.
Mam nadzieję, że to pomoże ci w twym zadaniu. To chyba jakieś zaproszenie.
No ciekawe, ciekawe na co. Okej, jesteśmy na razie bezpieczni. Tam jest w obrębie suku. Kolejna zbytnio nieinteresująca odpowiedź. Dobrze, teraz... Kurde, z, z, ze znacznikiem. Teraz nie musimy już dalej robić tych śledztw, ponieważ jest to bez... bezsensowne po prostu. Wracamy do biura. Bo śledztwo jest zakończone, jak dowiedzieliście się. Dlatego od razu idziemy do Tamira. Fu, co ja mówię. Do biura asasynów. Oczywiście zapomniałem nazwy.
Niech Bóg pokaże tego, kto to zrobił!
Nazwy, imienia asasyna, który siedzi w tym biurze.
W komentarzach napiszcie mi, czy mam do końca ratować mieszkańców i wchodzić na punkty widokowe. No, Jezu!
Czego
Co to miało być?
Przestanie się wygłupiać.
Doskonały klient.
Tak, chodź, chodź! Pokażę ci wszystko, co mam.
Oj. Naprawdę to jest... O! Doleciał.
Chcesz tanio kupić? Chodź do mnie! Podejdź!
Yy, nie. Chciałem pomóc, ale stwierdzam, że nie chce mi się też. Właśnie to ciągłe ratowanie mieszkańców jest monotonne. Na szczęście punkty widokowe aż tak nie nużą. Ale bohater ma żelazne płuca, się nie męczy w ogóle.
Obserwując i czekając. Zawsze gotów na skusić.
No! I, Jezu, co za...
Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym
No co za gra, Jezu.
Ciekawe, co go wystraszyło.
wrogom.
Chodźcie, ludzie!
Ktoś pomoże.
Okej, okej. To akurat kobietę uratuje.
Chcesz czegoś?
Tak, twojej krwi. Zabijmy teraz tych drani. Co mają brudne zęby i śmierdzące z nogi. Krzyczą.